Siemaneczko, z tej strony kizia, witam was do kolejnego odcinku na Minecraft. A dzisiaj co wygramy?
Da, that is world.
Tak.
Patrz, kaseta. Gini, gini, gini.
Tylko pamiętaj, mów na mnie kizia.
Kizia.
Ej, co to w ogóle? Coś podniosłam.
Co?
Takie coś.
U, jeśli, u, użyj tego, jeśli chcesz, żeby pobliskie potwory do ciebie poszły. Najlepiej użyj tego, gdy będziesz blisko windy. Przy, gdy już trzeba będzie tam wejść, okej?
Mhm. No nie, teraz mam drugie jeszcze do tego.
Okay? Lepiej tego nie podnieść. No dziewczyna.
No idzie do mnie, panie.
Nie, do mnie idzie.
Do mnie też.
Do ciebie ten fioletowy idzie?
Jaki fioletowy?
Tu box ten jest, ten, na który masz największy reset.
A.
Dobra, spróbuj nie, nie stracić kolejnego serca, okej? Na komputerze y, trudno mi się gra, bo cały czas na konsoli gram.
Nie ma... Nie, no mam jedno serduszko.
Dziewczyna.
Gdzie ty jesteś?
Ja z Dominiką, która y, nawet nie ma, która ma, y, która ma Toodles, nie, tą, którą chcesz, to on nie...
No. A, dobra. Nara.
Serio?
Serio.
Czy przypadek? Czy specjalnie?
Przypadek. Jak mam do ciebie wtedy mówić? Na ksywkę taką.
Eee, Luni Bubble.
To Luni będę. Proste będzie.
Dobra, Luni. Tak się nazywa moja główna ocka.
Mm. Mam nadzieję, że nagrywanie mi się nie wyłączy. Tak jak...
A wiesz, jak ta postać, ta moja, y, ukończy maszynę, to y, pojawia, wystrzeliwują dwa losowe cukierki czekolad od, od y, normalnych cukierków aż po y, ten, y, y, ten, jak to się nazywa, pudełka czekolady.
No. Serio? Mm. Ty to zobaczysz, że nagrywam, co ja, co, co ja robię z twoją kamerą.
A jak umrzesz, a jak u, stracę serce, to trzy wypadają cukierki.
Serio?
Tak.
Jakie ty masz fajne ziółki. Cukierki, cukierki. Cukierki dla wszystkich. Cukierki, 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 cukierki dla wszystkich. Zrobię o tej piosen- o tym piosence, więc oczekujcie na kanale. E, e. Uciekaj!
Chciałam sobie trochę podciągnąć staminę, bo mam, bo byłam, bo byłam bardzo blisko wyczerpania jej.
A.
No serio.
Wiesz, że prawie każde słowo nie rozumiem? Jakby coś tam leci w tle. E...
Ty na komputerze chociaż jest jaśniej i widzę w ciemności, w ciemnych miejscach.
Może masz na maksa.
Gdzie, panie? I same dupne cukierki wypadły, no super.
O Jezus ma... O, jak to się dziwnie obraca, my God.
Gdzie jest ostatnia maszyna? No ludzie.
Odwrócona. Dobra.
Ludzie.
Uciekaj!
Jakbym, jakbym była, jakbym miała trinkety do y, distraktowania, to bym nie musiała nawet sprintować, żeby mnie nie dogonił.
O.
Serio?
A tutaj sobie ustawienia robię.
O, tu jest ostatnia maszyna, okej. Okej. Serio, jak byłeś tak blisko, to dopiero mnie gościu zauważyłeś.
O. Uciekaj, znaczy nie uciekaj, co ja mówię.
Biegnij.
Biegnij.
No, takiego chcę najbardziej ze wszystkich postaci w całej grze.
Jakiego?
Chcę V, to, ten zielony telewizor.
A, w ogóle nie rozumiem.
Robi pobliskie maszyny, bo jej się podświetlają. Ma pierwszogwiazdkowe robienie maszyn. Umie podś- jej aktywną mocą jest, że umie podświetlić wszystkie potwory. I, i ma jeszcze duży skill check. Wow.
O.
To Nie postać. I zobaczmy, czy jest tu eventowa postać. Nie. Basket. Right. Bright. I T.
Nic nie zrozumiałam.
Wielkanocna. Ej, tu wszystkie są maszyny, nawet nie muszę schodzić, bo tu jest wszystkie cztery to są.
Serio?
Tak, chodź zobaczyć.
What?
Chodź zobaczyć. Chodź.
Dobra.
Patrz, tu dwie. Tu dwie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, chcę pokazać.
Tu dwie. Tu trzecia, tu czwarta.
Tu, tu dwie, tu trzecie, a gdzie jest czwarte?
Czwarta tam za oknem. Też na piętrze.
Ej no. Czemu ja takiego nie miałam? Jakieś szczęściło. Co?
Pudełko czekolady wyskoczyło.
Nie wiecie, co ja tutaj robię, wiecie. To jest taki fajny. Zostawię wam zdjęcie do To jest takie gilgoczące. Ej, tam ktoś jest.
Bu.
Bu, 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 bu.
Same wyskoczyły Stamina Candy i Slap Candy.
O.
No. Hehe, nie zauważyłem.
<laughs> Ciekawe, ile ten odcinek już.
Dobra, jestem w transie sprzątania. Jestem bezpieczna.
Już osiem minut to robimy, wiesz?
Ja umiem z koleżanką rozmawiać e, godzinę. Dwie godziny.
A wiesz, że ja nawet dwie?
No tak, dwie godziny rozmawiałyśmy ostatnio. Wczoraj.
A ja ostatnio właśnie też rozmawiałam.
Dosłownie przez większość czasu po prostu sobie siedziałyśmy tak w ciszy i robiłyśmy swoje rzeczy.
O. A ja wreszcie, ja z moją koleżanką Fifi Fifi z szkoły. E, pozdrawiam serdecznie. Serdecznie. A, pa, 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 pa. Kiedy dedniesz? Halo? Halo, kiedy dedniesz?
A, poczekaj, ukończę tą maszynę tylko.
A, okej.
Czy coś.
O, speed candy. Czekaj.
Ja no Łolita grał.
<laughs> Patrz, jaki gap będzie.
Jaki? Łodzie, panie!
Użyłam t- trzy speed candy i całe, całe pudełko czekolady.
Wow. Tam jest, za tobą!
Nie, same za sześć, za sześć, nie, pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Pa, na to! Suki i cukierki się rozsypały. To dalej gramy?
Czekaj. Yy,
Możemy do publicznego rana dołączyć jakiegoś.
yy, to ja się z wami żegnam. Nara.